Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy taką przyjemną robotkę. Jak widać na kamerze mamy dwie budki do zamontowania na drzewie. Mam pasy, jakieś belki, śruby, krętarkę. No i zamontujemy na drzewie, coś może się zagnieździ. Będzie miało jakieś małe. No to do pracy. O, jedną z tych belek zamontujemy tutaj. Sobie ucięłem, bo to po starej gałęzi było. Na płasko tu przykręcimy i budeczkę zamontujemy. Jeden z ptaków, który by chciał się zagnieździć, już mnie obserwuje. No ładnie. Ok. No i będziemy montować. <clears throat> Trochę u nas jest tych ptaszków, to może coś się tutaj zagnieździ. Jakieś małe będą. Popodglądamy trochę. Na zimę je ściągniemy. Pasy są do tego, żeby na drugim drzewie zamontować i żeby nie ranić drzewa. Tutaj już na jabłonce ta końcówka gałęzi jest praktycznie sucha, to była obcięta kiedyś, kiedyś, kiedyś to się złamała. Można tam wkręcić śmiało. Można śmiało wkręcić tam wkręty, bo się nic drzewu nie stanie. Budka ma już przewiercone dziury, żeby było łatwo zamontować. O!
Pięknie. Dobra, będzie chyba prosto. O. Okej. No i wisi. Zaraz pójdziemy na drugie drzewo. Na drugie drzewko sobie zawisimy. O. Piękny montaż. Pyk. I śmiało mogą mieszkać. Tutaj w tej jabłonce jest taka dziura. Tutaj były młode wcześniej jednego z ptaków. Ale widzę, że już jest zarośnięte pajęczyną, czyli już wyleciały. <clears throat> Może będą następne. Przenosimy na drabinę i bierzemy się za kolejne. Tutaj zamontujemy na pasy. O, żeby orzecha nie uszkodzić. Budki się montuje od tej strony, gdzie słońce nie świeci, żeby się nie nagrzewało, żeby ptaki nie miały za gorąco w środku. Bo tak nie będą się chciały tutaj zadekować.
Może nagram jakiś kiedyś, jak tutaj się wylęgną jakieś ptaszki. Na razie to się tylko komary lęgną u nas. Trzeba trochę tym komarom przeszkodzić, bo zawsze ptaszki zjedzą trochę tych komarów. O! Pięknie, ani nie drgnie. Można montować. One były w stanie surowym, trzeba pomalować. No. Trochę jest pod kątem, ale nie szkodzi. Chyba coś się tutaj zagnieździ.
Ok. I gotowe mamy to.